Łap wieszak, łap wieszak, łap wieszak! O nie! Nie!
Nie!
Tyle pracy! Nie chcę patrzeć!
Już dobrze. Nie przewrócił się.
O, ale ulga. Nie!
Nie!
O, farba! Stella! Leci na ciebie stojak! Zatrzymaj go! O, dzięki! O, twój pędzel!
O, wybaczcie, to było niechcący.
W porządku. Nie ochlapałaś pokrowców, tylko wieszak. Dobrze już?
Tak, tylko napiszę do dziewczyn, że zdziebko się spóźnię. O, rozładował się? Nie, nie! Gdzie jest nasz wieszak?
Zobacz! Farba!
Tak! Idźmy po śladach farby! Tu ślad się urywa. I jest nasz wieszak! Ale gdzie kolekcja?
Och, nie panikuj. Nazwa grupy była na pokrowcach, więc poprosiłam Crystal Bailey, żeby zabrała je do nas. No i zabrała.
Serio? Crystal je ma? To ja lecę do niej.
W porządku. Do zobaczenia na pokazie.
Dzięki, Karma! Crystal, jesteś kochana! Dzięki ci!
Amaya, hej! To wszystko twoje, tak?
Tak, moje. Wiesz, która godzina?
Jasne. Czwarta czterdzieści.
Proszę, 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 poczekaj chwilkę.
Okej. Nikt nawet nie rzucił na nie okiem. Powiesz, o co tu chodzi? Jest coś, o czym powinnam wiedzieć?
Nie, jeśli kolekcja będzie na scenie gotowa w ciągu trzydziestu sekund. Dzięki za pomoc.
Nie łatwiej wziąć je na wieszaku?
Wieszaki są złośliwe!
Pisałam do niej gazylion razy, dzwoniłam jeszcze więcej i nie odpowiada.
To koniec świata, naprawdę. Nasz pierwszy test w Rainbow High, nasz pierwszy pokaz mody, a my nie mamy strojów.
Gdzie jest szczęśliwe miejsce?
Musimy znaleźć Amaję. Przepadła bez śladu.
Na portalach też jej nie ma. Na żadnym. Nasz pierwszy test. Pierwszy pokaz na prawdziwym wybiegu. Jeśli nie mamy strojów, to koniec. Już po nas. Róbmy coś, inaczej wtopa i leżymy.
Nie doszłoby do tego, gdyby Bella tu była. Wiecie co? Nigdy.
Dziesięć minut do pokazu. Wszyscy gotowi za dziesięć minut.
Już jestem!
Jak dobrze, że zdążyłaś! Sprawy techniczne mamy pod kontrolą.
Skupmy się na pokazie. Wszystko dobrze uszyte?
Czy uszyte?
Nie strasz nas.
Nie wiem, co powiedzieć. Tyle się zdarzyło. Pokrowce mi uciekły, a potem farba, schody. I chyba River mnie pocałował, ale może miałam halucynację. Nie było kiedy dopracować pokazu. Co? No wiem, no wiem, ale wzięłam kilka rzeczy z pokoju i myślę, że damy radę. Bez nerwów.
Zaraz, River cię pocałował?
Jakie zaraz? Bez stresu? Powinnyśmy być na pokazie za sekundę. Jeśli nie zdążymy, to po nas.
Jade, nie strasz, bo ja tu zwariuję!
Tak!
Bez paniki! Pani Morten powiedziała kiedyś, fragment stroju jest tak mocny, jak jego najsłabszy szew.
E, nigdy nie rozumiałam, co to znaczy.
Ja tak samo, aż dotąd. Każda z nas jest jak jeden szef. A więc musimy działać razem. Potrzebny nam tylko dobry...
Nie mów tego!
Y, znaczy, <laughs> działajmy razem. Zszyjmy ten nasz pokaz.
Wchodzę w to. Jak mówi Bella, nie poddawaj się. Razem?
Podkręć kolorów moc!
Bardzo chciałam to zrobić.
S O S! Nie wiem, jak mam to zrobić!
Pomogę ci.
To jest ekstra! Totalnie wyższy poziom. Nasza grupa ma szczęście, że jesteś z nami. Mówię szczerze, bardzo.
Dzięki.
Kurtyna w górę za dwie minuty!
Pokażcie swój blask!
Nasza ostatnia grupa miała kilka wzlotów, ale i upadków. I to jest ich chwila, żeby zalśnić. Proszę, powitajcie na scenie Ruby, Poppy, Sunny, Jade, Skyler, Violet i Amaye.
Gotowe, żeby lśnić?
Nie ma tęczy?
Bez deszczu!